Radio Katowice.
Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki, dziś w Radiu Katowice. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam Państwa.
I dziś też miało wszystko się wyjaśnić. To znaczy, przepraszam, tylko umowa społeczna. A to te decyzje kluczowe to dopiero za 2 tygodnie. Wiem, jaki pan ma stosunek do tego dokumentu. On miał być jednakowoż notyfikowany błyskawicznie, wiosna, lato, jesień, zima, a teraz co właściwie?
Sądzę, że najważniejsze w tym dokumencie, o którym pan mówi, jest to, ażeby przede wszystkim notyfikowała go Unia Europejska. Wtedy zostanie zalegalizowana sprawa angażowania się środków publicznych, czyli budżetu państwa, w likwidację górnictwa, bo tak to naprawdę jest.
Ale jaką likwidację? Tam jest dokładanie do bieżącej produkcji węgla w Polsce.
To jest de facto dokładanie do bieżącej produkcji węgla w Polsce, ale przy założeniu, że podmiot, który te pieniądze otrzymuje, zmniejsza zdolność wydobywczą.
A to się dzieje technologicznie przecież.
A co się dzieje samo? To się dzieje samo, bez pieniędzy publicznych. To zresztą jest chyba taka przygotówka pod to, ażeby w perspektywie zlikwidować spółkę restrukturyzacyjną kopalń.
A to też się wydarzy przecież.
No właśnie, taki jest zamiar, po to, żeby kopalnie się likwidowały same. I na to mają dostać pieniądze.
Kopalnia Bobrek pierwsza.
Kopalnia Bobrek będzie pierwsza.
I jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o kondycję tych spółek właśnie? Rozumiem, a chociaż będą na to budżetowe pieniądze, rozumiem.
To znaczy, no to oczywiście, że no właśnie to są te pieniądze z budżetu państwa na to. Ja tylko, wie pan, na tyle znam spryt moich kolegów z górnictwa, że te pieniądze bardzo długo nie trafią na fizyczną likwidację, a bardzo długo będą wspierały bieżące wydobycie węgla. Aż potem dopiero się znowu zacznie coś w rodzaju afery, nikt będzie kontrolował, nowy rząd będzie się tym zajmował, no i będą się po prostu znowu politycy udowadniali, że nie mieli racji. Ja jestem oczywiście zwolennikiem tego, żeby utrzymać to SRK i żeby ono likwidowało te kopalnie, bo to w tym przynajmniej jest czystsze z punktu widzenia formalnego. Tak zresztą jest na przykład w Czechach, gdzie taka spółka Diamo, państwowa spółka, likwiduje tamtejsze górnictwo. Zresztą robią to zupełnie inaczej niż my w Polsce, ale faktem jest to, że to zagmatwa obraz ekonomiczny, a tu zawsze jest obszar do nadużyć.
Panie ministrze, zostawiając na chwilę bieżące wydobycie, w cieniu nawet umowy społecznej, czy my na Śląsku, czy w województwie śląskim mamy prawo obawiać się o to, czy w domu będzie ciepło, kiedy za oknem będzie naprawdę zimno?
Nie tylko my na Śląsku, ale w całej Polsce mamy prawo się o to obawiać, ponieważ proszę zwrócić uwagę na liczby. W tej chwili wielkość wydobycia węgla kamiennego dla celów energetycznych to już jest tylko 33 miliony ton węgla. To wszystko prawdopodobnie, znaczy teoretycznie powinno być miejscem zbytu w energetyce, ale jeszcze w tych 33 milionach ton węgla powinno być około 8 milionów ton węgla grubego, użytecznego dla celów grzewczych dla ludzi. No, mówiąc na skróty, do tego pieca coś trzeba wrzucić.
Ale tego węgla tam tyle nie ma. Będzie go mniej więcej jak 2-3 miliony ton, czyli znowu kolejki przed kopalniami i potem jakieś dziwaczne ratowanie się węglem z importu, który najprawdopodobniej po pierwsze nie będzie miał struktury, czyli tego węgla grubego, nie będą te tokensy, mówiąc językiem niegórniczym, a po drugie będzie miał zupełnie nieskontrolowaną jakość, co spowoduje, że znowu on będzie zalegał, tak do dzisiaj zalega ten węgiel sprowadzony 2 lata temu w portach, z którym nie wiadomo co zrobić.
A ten węgiel, który przypływa do Polski, panie ministrze, on jest zgodny z tymi forsowanymi przez Ministerstwo Klimatu normami jakości węgla?
Wie pan, a skąd? Nie, absolutnie nie. Zresztą Ministerstwo Klimatu ostatnio wprowadza coraz to nowe bariery dla polskiego węgla. Ta bariera, o której pan mówił, to jest bariera między innymi popiołu dla celów i zasilania dla węglu dla celów grzewczych, która generalnie dyskwalifikuje każdy węgiel znajdujący się w polskich zasobach geologicznych.
I zasiarczenia.
W Polsce takiego węgla po prostu nie ma.
A propos, pani minister klimatu. Wczoraj, nie, być może tylko ja to zobaczyłem, na sejmowej komisji marszałek województwa śląskiego Wojciech Saługa wręcz bombardował, można użyć tego sformułowania, pytaniami panią minister klimatu Paulinę Hennig-Kloskę, która, znaczy właściwie on, sprowadzając tę kilkuminutową tyradę do jednego zdania, czym my mamy palić, my, czyli Jaworzno, Będzin, Rybnik, jeżeli nie wiemy, czym palić, czy my cokolwiek wiemy, idąc tym tokiem też samego marszałka?
Panie redaktorze, są tacy ludzie, którzy wiedzą, czym mamy palić. Mam nadzieję, że może mnie pan do nich zaliczyć, ale są tacy ludzie, którzy mają władzę, a nie wiedzą, czym mamy palić. I do takich trzeba zaliczyć panią minister Kloska, która przyjęła generalną zasadę, jeżeli chodzi o realizowaną przez siebie doktrynę polityki energetycznej, że trzeba najpierw zlikwidować to, co się ma.
Ale to jaka to jest doktryna właściwie? Z czego to wynika ta doktryna? Bo polityki energetycznej państwa nie mamy.
To jest... Nie, bo znaczy ta doktryna wynika, proszę pana, albo z totalnego bałaganu, z totalnego braku odpowiedzialności, tu się zgadzam z panem marszałkiem Saługą, zresztą cały czas się zgadzam, albo, proszę pana, po prostu totalnej niekompetencji. Zresztą wie pan, ja też ubolewam nad tym, że konstruując rząd, nie skonstruowano organu centralnego państwa, który będzie odpowiadał za politykę energetyczną kraju. Powiem tak naprawdę to nam się wszystkim wydaje, że za to odpowiada minister przemysłu, który się znajduje w Katowicach. Wszyscy mówią, że wy tam na Śląsku sobie z tym poradzicie. No nie poradzimy sobie, bo nie mamy żadnych kompetencji formalnych. Bo politykę energetyczną państwa generalnie kreuje minister klimatu, a stosunek ma do tego taki, jaki ma. Czyli najpierw zlikwidować, a potem ewentualnie coś powstanie. Ale co będzie w międzyczasie, no to obaj z panem marszałkiem Saługą zadajemy to pytanie.
Gazu nie, prąd jeszcze nie. To też zresztą to, co mówiła pani minister klimatu. Węglem nie wolno, to co zostaje właściwie? Tak pytam w imieniu Rybnika, Jaworzna, Będzina.
Nic nie zostało. No więc pyta pan w imieniu całej Polski, która korzysta z węgla, nic nie zostaje, proszę pana, nie ma, bo nie mamy jeszcze energetyki jądrowej, energetyka odnawialna to jest 25% mocy zainstalowanej, jeszcze do tego za 2 lata wypadnie nam połowa energetyki węgla brunatnego i wie pan, ci ludzie zdają się być zupełnie, wie pan, obojętni wobec liczb, ale wie pan, nawet gdyby to, wie pan, mówił taki pan jak Wojciech Saługa, który jest marszałkiem województwa śląskiego, można powiedzieć, że facet ma no, jakieś takie, bym powiedział, szczególne upodobania lokalne, co akurat dla mnie jest argumentem na tak. Czy taki maniak górnictwa i energetyki jak akurat Markowski. Ale proszę pana, te dokumenty przedstawiające deficyt energii elektrycznej, deficyt surowców energetycznych przedstawiają oficjalne agencje rządowe, jak Polskie Sieci Elektroenergetyczne. To są dokumenty, które już dzisiaj prognozują deficyt mocy, deficyt energii elektrycznej. No jak można w państwie cywilizowanym zakładać to, że godzimy się na to, że nie będzie czegoś, od czego zależy nasz poziom cywilizacyjny?
Czy pańskim zdaniem minister klimatu Paulina Hennig-Kloska wytrzyma jeszcze na tym stanowisku?
Ja się dziwię, że pan premier Tusk jeszcze wytrzymuje jej obecność w rządzie, bo znam pana premiera Tuska z wspólnej obecności w czwartej kadencji Senatu. Byliśmy razem senatorami i powiem szczerze, no, nie pasuje mi to do jego obrazu, że on to toleruje. Powinien coś z tym zrobić, bo to już zaczyna i na dziś, i na perspektywę szkodzić opinii o jego rządzie.
A minister przemysłu Marzena Czarnecka bezpieczna?
Pani minister przemysłu przyjęła bardzo taką, bym powiedział, elegancką formę funkcjonowania. Przyjmuje wszystkich, rozmawia z wszystkimi, ma świadomość tego, że nie ma kompetencji stanowiących i
Jeszcze z dziennikarzami tylko nie rozmawia pani minister.
zakłada, że to ją będzie w jakiś sposób tłumaczyło. Niestety nie, ponieważ ludzie, którzy do niej przychodzą z realnymi problemami, oczekują od konstytucyjnego członka rządu podjęcia decyzji. Oni tu przychodzą po pomoc, a nie po zgrzeszenie. Wobec tego no, trzeba coś z tym zrobić. Ja bardzo dobrze życzę pani minister, jeżeli chodzi o tą misję, której się podjęła, ale naprawdę jeszcze raz powtarzam, jeżeli pan premier nie chce się tłumaczyć z tego, że powołał kiedyś instytucję ministra przemysłu na Śląsku, nie dając mu do dyspozycji żadnych narzędzi prawnych, to powinien to jak najszybciej zrobić.
Panie ministrze, to jeszcze na koniec w takim razie w kontekście tego dzisiejszego odwołanego szczytu ze związkowcami w ministerstwie czy z ministerstwem z udziału minister przemysłu. Gdy pan miał tak dzisiaj rzucić przepowiednię, prognozę własną, Przypomnijmy, umowa społeczna.
Tak.
Koniec ostatniej kopalni 2049.
Tak.
Według pana,
Dużo,
co to znaczy dużo wcześniej?
dużo wcześniej, panie redaktorze, bo kopalnie nie będą niestety czekały na sczerpanie zasobów, bo taka była matematyka tworzenia okresu funkcjonowania kopalń w tej umowie społecznej. Abstrahując już od sentymentów personalnych i sygnatariuszy tej umowy, ale to się stanie wcześniej, ponieważ zostaniemy uduszeni warunkami unijnymi do stosunku wobec dostosowania węgla w polskiej elektroenergetyce i ciepłownictwie. To wszystko razem.
Który rok, gdyby pan miał jakoś
Nie, przepraszam bardzo, ja wiem, że to tak mnie się łatwo o tym mówi, bo może nie dożyjemy, ale nie dłużej jak 15 lat od dziś.
lata 30. Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki, był dziś z nami w Radiu Katowice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Radio Katowice.